Spaghetti. Wygląda okropnie. Babciu, tak przecież nie powinno być, co? Oj, moja złociutka. No pewnie, że nie powinno, do bani. Hmm. Muszę coś wymyślić. Wiem. Zrobię dla małej Phoebe słodki makaron. Potrzebuję do tego tylko żelków. Rozdzielam żelkowe tasiemki. Mmm, jakie pyszne. I kładę na talerz. Pięknie. A teraz biorę kolejne żelki. Oj, rozsypały się, ale nie szkodzi. Położę kilka na nasz makaron i kilka sobie do buzi. O tak. Dodam jeszcze kolorowych cukierków. I całość poleję czekoladowym syropem, żeby było jeszcze smaczniej. No i oczywiście musimy pamiętać o kolorowej posypce. Na pewno doda mojemu daniu cudownego blasku. Myślę, że